Witam Was, drogie dzieci, na kolejnym spotkaniu online w bibliotece. Dzisiaj w ramach Tygodnia Bibliotek zapraszam Was do wysłuchania bajki Kamila Polaka Bałagan w bibliotece. W bibliotece jest książek bez liku, poukładanych w najlepszym szyku. Lecz raz w karnawale, w tym tanecznym szale, nie pytając nikogo, zeszły z półeczki. Żwawo wywijały walce i poleczki, aż pomieszały tytuły i karteczki. Sierotka Marysia poszła na bal w kopciuszka bucikach. Pinokio położył się do łóżka babci, nie zdejmując kapci. Złota rybka dopłynęła do krainy czarów, a święty Mikołaj nie miał żadnych darów. Złotowłosa sprzątała u macochy zawzięcie, jakby to było jej ulubione zajęcie. Kot rozrabiaka wymienił buty na strój sułtana, a śpiąca królewna za wilka była przebrana. Dziewczynka z zapałkami dywanem latała, księżniczka na ziarnku grochu piratem została. Słoń Trąbalski marzył, by być królewiczem, a krasnoludki nie zajmowały się niczym. Koziołek zaszedł do Krakowa, Krecik do dziupli się schował. Murzynek Bambo był bałwankiem, a księżyc po niebie wędrował rankiem. I tak się wszystkie pomieszały, że swych tytułów nie pamiętały. Gdy muzyka już ucichła i zabawa ustała, każda mała książeczka wrócić na półkę chciała. Ale jak pozbierać zagubione karteczki? Gdzie odnaleźć tytuł do swojej książeczki? Kto nam teraz pomoże? Żałośnie pytały, zrozpaczone i bezradne, pomysłu nie miały. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób można zaradzić takiej sytuacji, to zapraszam Was do odwiedzin w bibliotece. Bajka, którą wysłuchaliście, w zabawny i humorystyczny sposób pokazuje nam skutki bałaganu w bibliotece. Co takiego się wydarzyło? Pomieszały się tytuły książeczek, kartki i postacie z bajek. Trudno im było się w tym wszystkim odnaleźć. A jak myślicie, dlaczego ład i porządek wśród książek w bibliotece jest tak ważny? Na to pytanie pomoże nam odpowiedzieć wiersz Marcina Przewoźniaka Kłopoty w bibliotece. Posłuchajcie.
Książkom w pewnej bibliotece nudziło się tak dalece, że ni z tego, ni z owego zaczęły grać w chowanego. Calineczka się schowała za ogromny atlas ryb. Szuka krasnal hałabała, gdzie się przed nim Plastuś skrył. Tak się wszystkie wymieszały, że ta pani w bluzce w prążki chodzi tutaj już dzień cały, nie znajdując żadnej książki. No właśnie. Porządek w bibliotece wśród książek jest dlatego tak ważny, żeby bibliotekarz albo czytelnik mógł odnaleźć książkę, której szuka. Gdyby wszystkie książki w bibliotece były pomieszane, gdyby nie były ułożone na półkach według określonego porządku, to odnalezienie szukanej książki wśród takiej ilości zbiorów byłoby bardzo trudnym zadaniem i zajęłoby mnóstwo czasu. Teraz mam dla Was zadanie, które sprawdzi Waszą znajomość tytułów znanych i lubianych książek. Teraz Wam przeczytam pomieszane tytuły książek, a Wy spróbujcie je prawidłowo ułożyć. Koziołek Puchatek. Dziewczynka na ziarnku grochu. Ania z Doliny Roztoki. Kubuś Matołek. Janko Dratewka. Księżniczka z zapałkami. Brzydka syrenka. Rogaś z Zielonego Wzgórza. Plastusiowe przygody. Szewczyk Muzykant. O rybaku, który jeździł koleją. Małe kaczątko. Kajtkowy pamiętnik. Tomcio Kapturek. O psie i złotej rybce. Plastusiowe przygody. Czerwony Paluch. Królewna Dziwaczka. Dzieci w butach. Kaczka Śnieżka i Kot z Bullerbyn. Jak myślicie, czy tak brzmią prawidłowo tytuły tych bajek? Waszym zadaniem jest pomyśleć, zastanowić się nad tym, jak brzmią prawidłowo tytuły tych książeczek. Zadanie razem z odpowiedziami znajdziecie w komentarzu pod filmikiem. Do zobaczenia!